Do naszych mopów wyróżniamy dwa rodzaje stelaży: stelaż TES i stelaż KOMBI. Stelaż KOMBI pasuje idealnie do dwóch rodzajów mopów. Mopa KOMBI z paskiem mocującym, który nie posiada paska, jest zwyczajnie nakładany. Pasuje do mopa TES z uszami. Montowany jest w następujący sposób. Ten system montażu pozwala nam bez brudzenia rąk używać wiaderek do wyciskania mopa. Stelaż KOMBI montujemy w sposób następujący, co również po otwarciu pozwala nam skorzystać z wiaderka bez brudzenia rąk. Ostatni mop jest to zwykły mop nakładany. Tutaj niestety nie mamy możliwości go wysuszyć bez brudzenia rąk. Musimy go zdejmować ręcznie.